Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Dzisiejszy fragment Ewangelii to Łukasz 10 rozdział, wiersze 1-12. Zdanie zaś fragment, który wybrałem do porównania Biblii Tysiąclecia z Biblią Pierwszego Kościoła, to następujące zdanie: Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: Pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, Powróci do Was. To jest Biblia Tysiąclecia. Człowiek godny pokoju, Wasz pokój spocznie na Nim. A w Biblii Pierwszego Kościoła czytamy: Jeśli tam będzie człowiek pokoju, Wasz pokój spocznie na Nim. To zmienia wszystko. Bo w Biblii Tysiąclecia zawsze sobie myślałem, w tym przekładzie, kim ja jestem, żeby. Oceniać drugiego człowieka, czy on jest godny pokoju, jeszcze tego, który ja przynoszę, czy on nie jest godny. A to tłumaczenie z Biblii pierwszego Kościoła zmienia diametralnie sytuację, bo mówi, jeśli tam będzie człowiek pokoju, to automatycznie ten pokój po prostu spocznie na nim, jak, jak magnes przyciągnie się ta rzeczywistość pokoju, który przynoszę, i człowieka pokoju, który mnie spotyka. To nie chodzi o to, że ja decyduję mm, o tym, komu rozdaję pokój, tylko jeżeli spotykam człowieka pokoju, a sam niosę pokój, to automatycznie ja niosąc ten pokój, idąc przez świat, obdarowuję ludzi wokół swoim pokojem. Nieraz mówimy o kimś, że rany, jak dobrze przy tym człowieku jest, bo jak dobrze przy nim być, bo on emanuje pokojem. No właśnie, to nie jest wymuszone, to jest naturalne, to wypływa z mojego serca. Ten pokój, którym obdarowuje wszystkich ludzi wokół. Jeżeli trafię i spotkam człowieka, który ma tak samo, no to następuje taki efekt przyciągania. I ten pokój automatycznie spoczywa na tym, kto ma serce otwarte, by je przyjąć, by go przyjąć, bo jest człowiekiem pokoju. Czyli, kochani, to nie ja decyduję, kto jest godny pokój przyjąć, kto nie. Ja mam jedno zadanie: być człowiekiem pokoju. I jak spotkam człowieka pokoju, no to automatycznie ten mój pokój, który mam w sobie, Boży Pokój, spocznie na nim, i ten, który on ma w sobie, zostanie, zostanę ja obdarowany. Panie, prosimy Cię, by to Słowo dzisiejsze uczyniło nas ludźmi pokoju, byśmy idąc przez ten świat, obdarowywali innych Twoim pokojem i byśmy spotykali też ludzi, ludzi pokoju, aby otrzymać to samo. Niech nas szczerze i błogosławi, Bóg wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. postscriptum dzisiaj. Jeśli chcecie, kochani, więcej o metodzie, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Biblii Pierwszego Kościoła, o porównywaniu przekładów w modlitwie słowem. To na Rekolekcję 24, info i w naszych mediach społecznościowych cały czas trwają zapisy na ostatni weekend października, tutaj w Stadnika, gdzie właśnie teraz jesteśmy. Zapraszam Was na warsztaty z jednym słowem. Tam będziemy zajmować się przez weekend metodą modlitwy słowem. No i mam nadzieję, że będziemy mogli się w Realu wtedy spotkać. Zapraszam Was serdecznie.